Kolejny film z serii prezentacji narzędzi. Tym razem mamy piłkę elektryczną. Tutaj no ona nie ma jakiejś marki. Jest to po prostu tania piłka z Chin. Kiedyś pokazywałem Wam już piłkę Swansofta. No, troszeczkę inne, powiem zaraz nad czym te różnice polegały. Tutaj mamy baterię 21V, oczywiście naklejka jest coś innego. Prowadnica ma 9 cm długości. Waga takiej piłki 670 gram, a z baterią prawie 980. Piłka Swansofta i inne piłki miały zabezpieczenie, czyli tutaj trzeba było najpierw tam coś nacisnąć i wtedy można było dopiero naciskać spust i pracować. Tutaj żadnego zabezpieczenia dodatkowego nie ma, czyli jak już wepniemy baterię, naciskamy spust, od razu działa. Nie ma też takiego wolnego startu jak w tej piłce Swansofta, którą kiedyś pokazywałem. Tam można było też regulować sobie obroty poprzez naciśnięcie spustu. Tutaj od razu startuje z pełną mocą. Ogólnie tą piłką no, robiłem próbę. Przeciąłem gałąź grubości takiej jak prowadnica. Chyba tam około 3 razy, dwa na pewno. Nie pamiętam dobrze, czy nie 3 wyłączała się w trakcie pracy. No jest to tania piłka. No ta piłka jest tam chyba, nie wiem, ze 3 razy tańsza od tej Swansoftowskiej. Nie ma smarowania. A, możliwość napinania, nie, jest napinanie łańcucha, tak, tutaj. Tu mamy silnik szczotkowy, on, nie wiem, czy to będzie widać, już jest świeży, zrobiła ta piłka jedno cięcie, już tam ostro iskrzy. Plastik dość sztywny, tylko strasznie śmierdział, ale to naprawdę tak śmierdział, że tutaj w pomieszczeniu jak sobie to otworzyłem, to aż głowa zaczęła boleć, ale no już po kilku dniach <laughs> wszystko zwietrzało i jest ok.
No ale chciałem właśnie też Wam pokazać, jak wyglądają takie tańsze piłki, no bo wiadomo, można znaleźć te narzędzia tańsze, jak i droższe i żeby zobaczyć, na czym ta różnica polega. Ogólnie ta piłka, tak jak powiedziałem, takiej grubości drewno przecina. No pytanie tylko, jak długo to wytrzyma, no bo no jednak gdzieś w komponentach to zejście z ceny kilkukrotne musiało być. Ale tak jak mówię, coś takiego jest dostępnego, więc też w Chinach można sobie znaleźć taką piłeczkę, jeżeli ktoś by potrzebował.